Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Majówka w pełni, niedziela, więc i my przygotujemy sobie grilla. Żadnych przepisów, po prostu sobie pogrillujmy razem i porozmawiajmy. Zapraszam do odcinka. Takie coś znalazłem. Kiełbaski z szarpaną wołowiną z serem cheddar. Zrobiłem sobie jakiś kamembercik w boczku, kiełbaskę, kaszaneczkę, czyli taki, myślę, standardowy zestaw. Odpalmy sobie grilla najpierw. Ciach. Jakby ktoś się zastanawiał, co to za grill, to to jest grill z Lidla za 329 zł. Gazóweczka. No i powiem wam, że drugi sezon już jest z nami. Świetna sprawa. Słuchajcie, w tej cenie ja ogólnie zawsze fanem byłem grilla. Grill to musi być węgiel. Tylko i wyłącznie. Powiem wam, że kilka razy byłem u znajomych, którzy mieli gazówki. Szczerze, nie ma różnicy w smaku. Żadnej. A tutaj w tej cenie to spoko opcja. Tego jestem bardzo ciekawy, no bo reszta taka klasyczka. Mówię, dzisiaj żadnych przepisów, trochę swojego, trochę gotowanego. Gotowego raczej. Mega jestem ciekawy. Fajnie to wygląda. Bardzo drogie to było, bo taka taska chyba 18 zł kosztowała. No ale jeżeli szarpana wołowina, ser cheddar, to może akurat. No i dzisiaj taka przyprawka jeszcze z Action. Big Jeff Texas Style Barbecue Seasoning do mięsiwa. Myślę, że sobie wrzucimy kaszaneczkę do tego. Pachnie bardzo ładnie. No nic. Zawijmy sobie kamemberta w boczek i w sreberko kaszankę.
Ja tutaj.
No dobra, weźmy sobie na środek.
Ja tutaj.
Tutaj jeździsz?
Tak.
Dobrze, jeździ. Uważaj, żeby tylko w grilla nie wjechała, bo gorący już jest, już się rozgrzewa. No weź spróbuj tak na środek. Nie wiem, czy nie mamy za małych tych boczków, no.
Boczków.
Ale może akurat nie.
To trzeba jakoś zawinąć sreberko?
Nie. No teoretycznie nie. A praktycznie to nie mam pojęcia.
Szkoda, żeby uciekł.
Nie powinien. No i dobra. Ciach.
Chyba akurat.
<laughs> Będzie na styk. Będzie na styk.
Ale ja bym tutaj wykałaczką to.
Wykałaczką na środku wszystkie złapać, nie? Mamy wykałaczkę w domu pewnie, co?
Tak. Tak, to za chwilę przyniesiemy.
Nie wiem dlaczego, ale już widzę, że to będzie dobre. No i co? Cebulę do kaszanki?
Tak.
Ty jadłeś już to, czy jeszcze nie?
Tak, ostatnio.
I?
Okej było.
Trzy są.
Marynatę robiłam do boczku.
A, marynata do boczku ostatnio była, no. Dzisiaj boczku nie mamy, ale...
I bardzo okej. Tak, ja dosypałam to plus kolendrę, trochę oleju i naprawdę super wtedy był ten boczek. A i słodka papryka wędzona.
Mhm.
Czyli taka klasyka.
No zobaczmy jak tam. 125 stopni. No to jeszcze chwilę. U nas dzisiaj taka obiadowo bardziej grillik. Gdzie idziesz?
Kaj.
Po Sky? Dobra, leć po Sky. No i klasyka gatunku kaszaneczka. W sreberku, przyprawka. Głodny jestem.
Ja też.
Słucham?
Ale tata.
Otworzyć Oli?
Tak.
Dobrze, proszę.
Dziękuję.
Proszę.
Usio mam ty.
Jak to się obiadek robi, Ola? Zjesz kiełbaskę z grilla, czy nie? Tak?
Oj.
Idę po wykałaczkę.
Okej.
Dobra.
Ojej, kaj.
To co na środku?
Chyba tak.
Raz. Wziąłem trzy, tak na wszelki wypadek.
Jestem ciekawa z drugiej strony, no ale z drugiej...
Nie, no z drugiej to jest całość.
Ale boczek jak się będzie... A, dobra, okej. No, jak będzie obkurczał, to powinno być okej.
Z drugiej jest całość.
No i co, nacinamy jeszcze...
To co, układamy od razu, czy nie?
No jeszcze chwilę, to ponacinam kiełbaskę i...
Bo grill to już jest chyba gotowy. 150.
O, nie wiedziałam, że w tych tackach jest teraz wyżłobienie.
Ojej, chyba ją.
O.
To ci chwilę idę. Tak. Czekaj, czekaj. Ja idę chwilę, coś.
Gdzie idziesz na chwilę?
Chwilę idę. Tylko idę cisza.
Gdzie idziesz?
Cisza.
Gdzie?
Pomisia.
Po misie?
Tak.
Jak chcesz, to na trampolinie sobie idź poskacz.
Okej.
Idziesz na trampolinę?
Tak.
To co, wrzucamy wszystko?
Chyba tak, to jeszcze odpakować, tak?
No to rozpakować. To jestem bardzo ciekawy tego, tak szczerze mówiąc. No dobra, grill rozgrzany. Nie ma co się zastanawiać. Raz, dwa, trzy. Kiełbaski po kolei lecą.
Jak Tak, ile?
Wrzucisz tam to?
Na początek może...
A weź ze trzy, wrzuć może dwa. Zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. No ale ten dźwięk brzmi jak majóweczka. No i co? Zamykamy i czekamy. Tu się skacze, tu się bawi, tu się jedzonko robi. Nie wiem, minęło kilka minut. Jeszcze chwila.
Gdzie piesek?
Piesek? Nie wiem. Roxy! Roxy w cieniu leży, no. Ale jestem głodny. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co przygotowujecie zazwyczaj na grilla. No i co pijecie oczywiście.
O Jezu.
Teraz podobno piwo niemodne, alkohol niemodny. Grill niemodny, nic niemodne. Najlepiej siedzieć w domu i oglądać TikToki. Ale co kto lubi. Wiem, że nie można za bardzo zaglądać. Ewentualnie, słuchajcie, dajcie mi wskazówki, co zrobić. No bo tak, w tym grillu tacka ociekowa jest tutaj, nie? To jest dostosowane do butli, jest ładne wycięcie, więc spoko. Co zrobić, żeby ten grill się nie syfił? Ewentualnie, jaki macie specyfiki do grilla, żeby go czyścić, bo ja zawsze na jesieni go czyszczę tak doszczętnie, żeby na następny sezon był gotowy. No to masakra, masakra. Oczywiście po zakończeniu grillowania wszystkie pokrętła pełna moc. Tam on dochodzi chyba do 310 stopni maksymalnie, więcej go chyba nie rozbujałem. Wypala się, no i te wszystkie węgielki ładnie nam spadają w dół. Resztki jedzenia. No ale to też przesadza się na misie naszego grilla.
Ja.
Powiem tak, ja zawsze człowiek węgiel. W zeszłym roku odkryłem grille gazowe, moim zdaniem smakowo jest 1 do 1, nie ma żadnego znaczenia, tak szczerze mówiąc. Kto skacze, tak?
Ja.
Ty skaczesz?
Tak.
No to skacz. Ciach, ciach, ciach.
<laughs> Fajnie? Ciach, dobrze. Ciach? To ja mam nadzieję, że nam się gaz nie skończy, bo jeszcze w tym roku butli... Zaraz przyjdę. Jeszcze w tym roku butli nie wymieniałem, a w zeszłym roku ten grill był mocno eksploatowany. Ogólnie byście chcieli zobaczyć unboxing tego grilla, to jest w naszym drugim kanale, także zapraszam do Mator Amator. Link w opisie tego filmu. I cóż, no tam już jest, dobijamy do 1000 subskrypcji. No to także czekamy, aż się zrobi jedzonko. Dobra, minęło trochę czasu. Wszyscy głodni i co, gotowi? Boom! To wygląda jak $1 000 000. Kamembercik przewrócony, perfekcyjny. Już, Ola, idę. Kiełbaska jeszcze dochodzi. Wy robicie tak, żeby był węgielek, czy nie? No i kaszanka pewnie najdłużej będzie, chociaż już też jest mięciutka. No dobra. 3 minuty i ściągamy pierwsze rzeczy z grilla. Dobra, słuchajcie, moi mili. Tak jak mówiłem, dzisiaj odcinek bez żadnego celu. Po prostu hashtag majóweczka.
Tutaj jest. Jest kula tutaj jest.
Bez żadnego scenariusza. Patrzcie, co się dzieje.
Tutaj jest
Ściągamy sobie. Bierzemy się za jedzonko.
Tutaj jest kula.
No, petarda istna. Polecam wam tą przyprawę z Action. A czy polecam wam to? To wam zaraz wrzucę jeszcze 5-sekundową wstaweczkę. Ale wygląda perfekcyjnie. No nic. Podejrzewam, że większość z was kaszaneczka to musi jeszcze dojść sobie. Ale patrzcie, co tu się wydarzyło. Napuchło. Cudo. Kamembercik z grilla. Perfekcja. To niech sobie chodzi, chociaż mam wrażenie, że już to jest mięciutkie. Ale niech sobie jeszcze poleży. Dzięki za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków. Trochę Lidl Mixa, trochę refrajera, trochę gotowania własnego. Zapraszam Was na drugi nasz kanał. I cóż, nie będę Wam przeszkadzał w ten weekend majowy. 4 dni, 4 dni jedzonka, 4 dni grilla, 4 dni piwka zero oczywiście. Chociaż ja jestem zwolennikiem tego drugiego. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej, smacznego. Testujemy te kiełbaski gotowce. Dobra.
Jak warte ceny?
Dobre, ale piekielnie drogie. Nie przyrzydzili na cheddarze i cheddar czuć bardzo dobrze. Z czym to było jeszcze? Cheddar z czym?
Szarpana wołowina? Wieprzowina?
No to nie.
Pulled pork chyba było, tak? Ale nie pamiętam.
Tu jest bardziej kiełbasa z cheddarem, a ta szarpana wołowina gdzieś znikła. Albo było jej na tyle mało, że jest niewyczuwalna praktycznie. Chyba to samo wyjdzie, co zrobić sobie kiełbasę i posypać ją cheddarem, bo... Dobra, słuchajcie, jest dobre. Jak w zeszłym roku robiliśmy sobie test tych przekąsek gotowych z Biedronki z Lidla, to was odsyłam na nasz kanał. Jak wpiszecie sobie grill, Biedronka, grill, Lidl, na pewno wam nasze filmy wyskoczą. I wyszło to przeciętnie, tak, to moim zdaniem perfekcyjne. Perfekcyjne, ale drogie.
A gdzie to poda?
No nic. Słuchajcie, jeszcze raz.
Zaraz tata poda.
Życzę wam wspaniałej majóweczki. A my widzimy się w kolejnych odcinkach. Kończymy to. Dzięki za oglądanie. Dzięki, że byliście z nami przy tym grillu. Trzymajcie się, hej!